Witajcie, witajcie, kochani. Witam. Witam wszystkie zebrane na sali dzieci. Te najmłodsze, te trochę starsze, te, które już urosły i te, które całkiem dorosły. Wszystkich, ale to naprawdę wszystkich zapraszam do Krainy Baśni. Witajcie w naszej bajce. Wilk zagra na fujarce. Kapturek nam zaśpiewa. Zatańczą wkoło drzewa. Bo z nami jest weselej. Ruszymy razem w knieje, a w kniejach i dąbrowa przygoda już się chowa. Wy ją znajdziecie sami, wy chłopcy z dziewczętami, a wtedy daję słowo, że będzie kolorowo. Zapraszamy. Czerwony Kapturek to imię dziewczynki, co miała czapeczkę w kolorze malinki. Babunia ją szyła całymi nocami. Wybrała najlepszy czerwony aksamit. Wszyscy, ale to wszyscy kochali Czerwonego Kapturka, a najbardziej babcia, która mieszkała za lasem. Pewnego dnia mama powiedziała:
Był wczoraj u mnie gajowy. Przywiózł wieści, że babcia jest chora. Trzeba szybko jej zanieść lekarstwa. Ja nie mogę zostawić gospodarstwa. Muszę kota napoić, muszę kozę wydoić i przygotować mleko.
To przecież niedaleko. Skocz, Czerwony Kapturku, do babci. Masz w koszyczku smakołyki i lekarstwa.
Dobrze, mamusiu, bardzo chętnie pójdę do babci.
Tylko pamiętaj, idź prosto do babci. Przez las, jak ta ścieżka. Nie zbaczaj z drogi, bo tam w lesie wilk mieszka, wilk okrutny i srogi. Słuchaj mojej przestrogi.
Dobrze, mamusiu, na pewno pójdę tą prostą dróżką. Nie będę.
Dziewczynka szła drogą przez las, rozglądając się uważnie na wszystkie strony. Ach, ile wokół było ciekawych rzeczy. Tu ptak zaśpiewał, tam wiewiórka przeskoczyła z drzewa na drzewo. Wkrótce Kapturek zapomniał o przestrogach mamy.
Fiu, fiu, ktoś tu się do nas zbliża. Czerwony Kapturku, uważaj. Tu las, tu bór, tu wilk. Wilk by chętnie ciebie zgryzł. I wilk, i każdy inny zwierz. Spiesz się, dziewczynko, spiesz.
Dobrze, ja o tym wiem. Ach, jakie piękne kwiatki. Uzbieram, babcia na pewno się ucieszy. Jakie pyszne poziomki, jagody. Mniam, mniam.
Słuchaj, ależ mam nowinę. W naszym lesie podobno grasuje wilk. Straszny wilk.
Wilk? To niemożliwe, niemożliwe. Wiedziałem coś o tym.
Naprawdę, straszny wilk. Zauważyłeś, jaka cisza w lesie?
Ale się zrobiło strasznie. Las stawał się coraz gęstszy i coraz ciemniejszy. Wtem zza krzaków wyskoczył wilk.
Witam cię, Czerwony Kapturku. Nie bój się moich ząbków ani moich pazurków. Oczernili mnie ludzie przed tobą, a ja jestem niewinną osobą. Ja wywodzę się z takich wilków, Co nie krzywdzą nawet motylków. Ja mięsa po prostu nie trawię, poprzestaję na jagodach i trawie. A co tam niesiesz w koszyczku, dziewczynko pyzata?
Placuszek dla babci i krople na katar, bo babcia jest bardzo chora i czeka na mnie od rana.
A gdzie mieszka babunia kochana? Czy można adresik?
Wilk wyjął długopis i wilczy notesik.
Babcia ma domek przy drodze. Babcia czeka od godzin kilku. Muszę lecieć. Pa, pa, panie wilku.
No to spiesz się, czerwony kapturku, spiesz.
Wilk pognał do babci przez las na skróty, bo zawsze był chudy i bardzo chciał utyć. Gnał szybko borem lasem, tak podśpiewując basem.
Mieszkamy w lesie. Różne nowiny wiatr niesie.
Straszny wilk tutaj
Łobuz.
Łobuz.
Jedzenie wszystkim zjada. Co to będzie?
Co to będzie? Co to będzie?
Babunia tymczasem z wełenki i włóczki robiła już drugą czapeczkę dla wnuczki. Wilk stanął przed drzwiami i w drzwi załomotał.
Kto to puka? Czego tutaj szuka?
Ja, czerwony kapturek, przyniosłam placuszek.
Już otwieram. Wchodź, wnusiu.
Witaj, babuniu kochana.
Co to będzie? Oj, oj, oj. Wilk wszedł na paluszkach do izby wolniutko i haps! Połknął babcię z jej ręczną robótką.
Na łeb sobie wcisnął czapeczkę babciną i mlasnął i zasnął pod babci pierzyną. Spał niby i nie spał, otwierał wciąż ślepia. Raz jedno, raz drugie w otwarte drzwi wrzepiał. Tymczasem czerwony kapturek zbliżał się do domku babci, wesoło podśpiewując.
O, już chatka babuni. Co się dzieje u niej? A tam co? Wiewiórka? O, z ucieczki rzuca na mnie orzeszki.
Oj, kapturku, kapturku, nie wchodź do środka. Tam złego wilka spotkasz.
Czerwony kapturek nie posłuchał rady wiewiórki i zapukał do drzwi.
To ja, babciu, twoja wnusia kochana, czerwony kapturek.
Czerwony kapturek do chatki wszedł śmiało i patrzy. Ojej, coś z babcią dziwnego się stało.
Babciu, jakie ty masz wielkie oczy!
Lepiej cię widzieć, gdy nawet jest mróża.
Babciu, a jakie ty masz wielkie uszy!
By lepiej cię słyszeć, gdy ścieżką nadchodzisz. Duże, by cię zjeść moja mama.
Wilk połknął kapturka i siorbnął herbatki. Zasnął i chrapnął, aż tynk posypał się z chatki. Koło domu przechodził leśniczy, co przybył do lasu, by drzewa policzyć. Usłyszał chrapanie, co trzęsło chatynką. Wstąpił i patrzy, śpi wilk pod pierzynką.
Widzieliście gdzieś wilka? Gdzie on jest? Gdzie jest wilk?
Hej, wilku bury, ręce do góry. Coś zrobił z babcią czerwonym kapturkiem? Oddawaj je, bo ci szyję kulami zaraz przeszyję.
Litości, litości, panie gajowy!
Litości? Nie ma mowy. Będziesz miał, wilku, nauczkę. Oddawaj babcię i wnuczkę.
Leśniczy miał strzelbę, tak zwaną piw-pawkę. Prawdziwą, myśliwską, nie jakąś zabawkę. Pif, pafnął z tej strzelby do wilka z dwóch rurek i już babcia jest wolna. Babcia już jest wolna i wolny kapturek. Babunia, babunia nawet uzdrowiona, czerwonego kapturka chwyciła w ramiona. Tak się całowały, ściskały, cieszyły. Potem gajowemu na szyję się rzuciły. Nasz dzielny leśniczy za swe męstwo w podzięce usłyszał dziękuję 100 razy lub więcej. Babunia szybciutko do stołu nakryła i tak się przygoda szczęśliwie skończyła. A wilk? Wiecie, co się z wilkiem stało? Wilk opuścić musiał Knieję i zamieszkał sobie w warszawskim zoo. Teraz jest na wszystkich zły i z tej złości szczerzy kły. Nie podchodźcie do klatki za blisko, bo to bardzo niedobre wilczysko.
Dziękujemy. To już koniec przedstawienia, ale jeszcze nie koniec spotkania z nami. Teraz zagadka. Czy rozpoznaliście aktorów grających w tym przedstawieniu? Nasz groźny wilk. Brawo, tak, to pani Joasia Kalincewicz. Brawa dla niej. Kto odegrał rolę dzielnego gajowego? Brawo, wspaniale! Brawo dla was i brawa dla gajowego. Nasza kochana, troszkę schorowana, ale już dobrze się czująca babcia to? Brawa dla babci i brawo dla was. Główny bohater, czerwoniutki kapturek to? Świetnie, zgodnym chórem. Nasza zatroskana, o wszystkich myśląca mamunia to? Brawo, to pani Danusia, brawa dla pani Danusi. Ja sama się zastanawiałam, kto zagrał tę śliczną rudą wiewióreczkę. Czy wy wiecie? Nic się przed wami nie ukryje. Kochani, przybijcie piątkę z wiewióreczką. Ale nie opuszczamy linii swoich. Uwaga, uwaga! Jest jeszcze ptaszek. Rozpoznajecie, kto za... Bez trudu, wspaniale. Brawo dla was, brawo dla ptaszka. O naszą piękną scenografię zadbały pani Małgosia Kietla i pani Basia Ocimek. Brawo dla nich. Dziękujemy również za udźwiękowienie naszemu niezawodnemu operatorowi dźwięku, panu Michałowi. I wam, kochani, za wspaniałe przyjęcie.
A naszym bajarzem była? Oczywiście, pani Edytka Żukowska.